Program TVP ma liczne grono fanów, którzy w sieci komentują poczynania uczestników. Stanisław stwierdził, że będzie szczery z kandydatkami na żonę, które zaprosił na gospodarstwo. Nie wybrał żadnej z nich, bo nie poczuł tego czegoś. Brakło tego, co w relacji najważniejsze, czyli czegoś z serca. Dorabianie ideologii i szukanie dziury w całym jest tu zbędne. Chociaż niektórych i tak to nie przekona. Cieszę się, że jest grupa inteligentnych widzów, którzy dostrzegają w tym wszystkim coś więcej. Czasem najlepszym wyborem jest brak wyboru. To tak w wielkim skrócie, bo więcej opowiem w swoim czasie. Historia pisze się dalej, napisał na swoim Instagramie. Teraz zrobiła to Roksana. Teresa zapewniła, że nie ma żalu do Stanisława i opuściła program z pięknymi wspomnieniami. Podobnego zdania jest Roksana. Podziękowała Stanisławowi oraz pozostałym kandydatkom, z którymi spędziła dużo czasu na gospodarstwie. Wkraczam pełna kolorów i nadziei w kolejny etap mojego życia. Tymi słowami chciałabym podziękować wszystkim, którzy byli obecni ze mną podczas niezapomnianej przygody. Za to, że zaakceptowaliście mnie taką, jaka jestem. Naprawdę doceniła też gościnność rodziców rolnika. Nasze uśmiechy, spojrzenia, gesty wyrażały więcej niż 1000 słów wypowiedzianych przed kamerami. Pozostaniemy epicką historią tego programu. Dziękuję również rodzinie Stasia za zrozumienie, gościnność oraz szczerość, dzięki temu czułam się jak w domu. Pozdrawiam ekipę Rolnika. Współpraca z wami wiele mnie nauczyła. Tak podsumowała swój wpis. Lepsza jest prawdziwa przyjaźń, niż nieszczera miłość. Ciągle jednak wierzy w to, że pozna bliską osobę na swojej drodze. Również dziękuję za odzew osób mnie nieznających. W dzisiejszych czasach mało jest ludzi, którzy widzą więcej niż kamery.
Lepsza szczera przyjaźń niż nieszczera miłość, to prawda, lecz trzeba nieustannie w nią wierzyć. Dzięki najbliższym zrozumiałam, że warto otworzyć oczy, aby odnaleźć definicję szczęścia.